Ile krawędzi ma sześcian? osiem, dwanaście, szesnaście. Mogę iść?
Odpowiedz w pokoju zwierzeń.
Mm. Sześcian, muszę sobie to szybko wyobrazić w głowie. Inaczej, dobra, mam stolik u was w pokoju, więc sobie... Krawędzie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Tutaj coś musi być podchwytliwego. Gdzieś mnie wielki brat chce tutaj podchwycić. Krawędź, kraw... krawędź to nie narożnik, krawędź to nie... Ja one narożniki liczyłem. Ile krawędzi ma sześcian? Ja mam odpowiedzieć, ile, a nie ile narożników. Przepraszam. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. O narożnikach mówiłem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, szesnaście. Krawędzi ma szesnaście, a, a, a narożników ma osiem. Po prostu źle, źle sobie skonstruowałem pytanie w głowie. Jeżeli... Chociaż nie, bo to jest jedna krawędź. Jednolity krawędź. A niech jeszcze wielki brat da mi chwilę pomyśleć. Się skupić. Bo jestem zmieszany, jestem confused teraz. Czy to jest... Bo nie mam żadnego, żadnego sześciana przy sobie. Dobra, więc zrobimy tak. Mam go od stołu. Jedna krawędź, druga krawędź, trzecia krawędź, czwarta krawędź, piąta krawędź, szósta krawędź, siódma krawędź, ósma krawędź, dziewiąta krawędź, dziesiąta krawędź, jedenasta krawędź, dwunasta krawędź. A mać, dwanaście krawędzi ma. dwanaście krawędzi ma.
Igor, czy to jest twoja ostateczna odpowiedź?
Tak, moja ostateczna odpowiedź to jest dwanaście krawędzi, a osiem narożników.